A policja. Widzę, widzę, widzę. Ja nic kurwa nie trafiam. Nie mogę. Leży jeden. Chodź na górę, chodź na górę, chodź, chodź na górę. Cześć misiu, tak, pewnie.
Okej. Chcę zobaczyć tylko widowisko.
Cicho. Cicho, proszę. Dwóch jest? Leży.
Ja pierdolę.
Ty jesteś sam? No. Będzie... Wali do mnie frajer. Halo, klama, dobra. Aha. Okej, to było dosyć dziwne.
A ta reklamnie, ja bym cię kurwa rozjebał.
No pewnie, pewnie, pewnie tak.
Jesteś mierny.
Nie chcę go tak bezpośrednio albo jebać. Leży w końcu, kurwa, nie wiem. Panie policjancie, ilu was na komendzie? O kurwa. O, to są te szmaty jebane. To jest ten, co na BW wtedy leżał. Halo, czy ja trafię kiedyś? Halo, reload? Jak bugować reload? Muszę się dowiedzieć. Okej, dzięki.
Dawaj, podwiozę cię, podwiozę cię. O cholera.
O kurwa. Ajaj. O! Najgorzej. Jebany brak Red Bulla. Dobra, poddaję się, poddaję się, poddaję, poddaję się, poddaję się, poddaję się, poddaję się. Poddaję się, tylko dajcie mi zejść ze schodów.